Dzisiaj gramy w Brawl Stars z moim kuzynem. Przywitaj się.
Siema, elo mordy. Właśnie dobiliśmy 28 na bazie. Skiny mamy takie. Tutaj, nie że się chwalę, ale po prostu. Jakiś filmowiec, Mork, Fenrir, Elder i Fanir. Właśnie dobiłem mu 28. Jakby to Hubert dobił. Taki, no Hubert. No i ogółem super.
Ej, odbierz se, odbierz.
Za chwilę.
Gram moim nowym zadymiarzem.
Dobra, tutaj nic nie ma w sklepie. Ej, a ty w ogóle, Hubert, chcesz jakiegoś skina? Chcesz jakiegoś skina?
Nie wiem. Niepotrzebny mi chyba jakiś. Karnet mam.
Dobra, nie będę zamulać. Jakie masz misje? Dobra, nie wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Trzeba wykonać to i to i wtedy będziemy mieć Bonnie. Dobra, zadyma jest.
Dobra, dobra. I dajemy Grifa już.
Grifa, Grifa dawaj.
Gdzie ty masz Grifa, bo jestem ślepy.
Grif był.
O, tutaj.
Patrz, jakiego mam też.
Ale masz skina, ty. Ja też takiego mam.
Let's go.
I to? Możemy to w sumie.
Tak, bo trzeba 3 razy Grifem wygrać i 5 razy zadymę.
Dobra, no to lecimy.
Ja już gram właśnie drugą zadymę.
Jakaś niby podróbka Hyry, który ma srebro. Nas Hyra. No super.
Nie, on nie ma srebra nawet.
Ma srebro.
Brązowe ma, brązowe.
Ale nie, że raz rankingowego.
A. Ja mam złoto 3 na rankingowym tym starym, co był.
Aha, no to... A Edgar troluje, nie? Na pierwszej mocy.
Edgar to jest troll. Ale nie, bo on się czai w krzakach, a później atakuje.
Nie, właśnie on chyba troluje.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Później widzowie na ostatni będziemy grać na 28 randze bazem, spróbujemy.
Ej, czekaj, muszę ci do... Dobra, możemy już zremisować.
Leży.
Dawaj!
I trick shot!
Let's go, widzowie!
Let's go, widzowie. Trick shot. Wyszedł na szczęście.
Let's go, week!
Ej, oni serio są upośledzeni. Aha, no nieźle.
Oh man! Oh hello! Ej, ale ten Daryl to też jest troll. Totalny.
No, no! W ogóle oni są chyba na pierwszej mocy. No my jesteśmy na ósmej, to też nie tak dobrze, ale...
Dawaj go, dawaj go ultem. Kur...
Ale to zmieścił. Ale oni nas chyba robią.
Ulta, ulta, ulta. Dawaj na wszystkich ulta.
Jezus Maria, no oni tak trolują u mnie. Oni niby się czają, ale...
Dawaj, <gasps> dawaj, dawaj. Niech on do ciebie poda, no. Tak.
Aj, chciałem trickshota, widzowie.
Nie, ale, ej.
Aj. Zwaliłem.
To znaczy, ale trole w ogóle. Będzie dogrywka. Albo przegrana. No, przegrana dla nas, bo u nas to są tylko trole.
Przegrana.
Dobra, nie. Jest jeszcze szansa.
Jezus Maria, co ja zrobiłem?
Panowie.
15 sekund, dobra.
Ale jesteśmy na ich bramce.
Podaj to. No on mi oczywiście nie poda, bo to troll. Zapomniałem.
No Jezus, co za... Let's go!
Let's go.
Wygraliśmy to.
Pod koniec odcinka około w 20... Nie no, w 16 minucie zagramy bazem na 28 randze. Niestety ziomka odrzucamy, nie wiem kto to, no ale nieważne. 16 passa i to 14 pas było od baza naszego. Dobra. Odbieram jakieś monetki tutaj. Ej, może pod koniec też kupimy jakiegoś skina. Czy nie?
Nie wiem, chyba nie. Nie, raczej nie.
Ty tak Angelo masz wysoko, to później sobie nim zagramy. Dobra?
No.
Dzisiaj będziemy grać na pewno bazem, który jest na 28. Dobra, lecimy. 16 passa. A ty jaką masz najwyższą?
Jaką pasę?
No.
Co to passa? Co to było passa?
No to jest to, co dostajesz plus 5 pucharków na przykład.
To ja miałem plus 10 największą.
A. Dobra, lecimy.
Ale to wtedy niestety nie nagrywałem.
Dobra, leży. Dobra, nice, podaj.
Niech on do ciebie poda.
Ale przecież on do mnie nie poda, bo to są boty.
A no w sumie tak. Nie no, w sumie nie jest botem, bo zaprowadził.
O Jezu. No bo trafił, bo trafił.
No, więc nie. Ej, każdy ma ulta. Każdy ma ulta, lol.
Więc uznajmy, że nie są takimi botami.
No.
Dobra, robimy trickshota.
Ej, wiesz, że ten kruk to był totalny bot, bo on w ogóle nie atakował.
No wiem, no. On oddawał im mecz.
No.
17 passa.
Mega szybki meczyk.
Dawaj jeszcze.
Nie gramy z nimi.
No.
Sprawdzimy kąt tylko. 17. pasę masz. Czyli ta pasta jest najwyższa. Dobra, lecimy na jakiegoś doktora Edgara, Kieła i pana Mortisa.
Let's go, let's go. Let's go! Ej.
Dosłownie.
Mortis Spring Anafrold. Mortis. Ale nie, mamy kruka, to jest zarąbiście. Bo kruk to ma zatrucie.
Chyba jesteśmy dead. Jakby ja jestem dead.
Let's refunds. Ej, kruk no.
Jezus Maria.
Dead, dead.
Ty masz taki tragiczny gadżet. No masz taki tragiczny gadżet.
Mam dwa.
To za chwilę wybieramy ten drugi.
Ta świnia.
No. Dosłownie świnia.
Ja losowy gadżet zawsze wybieram.
Aha. To masz bazę na 28, a se to losowy gadżet dobierasz. No spoko.
Nie, do bazy akurat biorę ten gadżet, to, co ma się ulta.
No to on jest słaby jest.
Czemu?
Lepszy jest ten drugi.
Deada mam, dead, dead.
Dobra, na szczęście mnie ochronił brat.
Dead. Muszę przyznać, to akurat bot.
Łatwo. Co? Jezu, na jakiego farta strzelili tego gola, widzowie. Leży. No nie, no przecież ten Frank pewnie stroluje. Aha, jaki fart. No to nieźle.
Jest! Wygraliśmy! Nie, ale ci wyszedł. Dead.
No i pasta 17 poszła się.
Ja piszę.
No i po pascie 17, widzowie. Tutaj mój kolega ma 28 na bazie. Ty w ogóle masz w znajomych?
Kogo?
Mnie.
Wiktor?
No.
Mam Wiktora. Czekaj.
Ale nie mnie. Mnie nie masz, dobra.
No ja nie wiem, jak masz na imię w Brawl Stars.
A, to poćwicz trochę.
Wiktor?
Poćwicz trochę. Ale nieważne, właśnie dobija 9. minuta nagrywania.
O lol.
O lol, dosłownie.
Ej, z Nitą gramy i bóle.
No, takie coś.
To jest przegrana.
No, dosłownie.
Mogę jedynie powiedzieć. Widzowie.
Albo ja tego będę dead leży.
A nie, bo to są boty nadal. Ci przeciwnicy to są boty. Zaraz. Strzelił!
Dobra, jak strzelimy w minucie 30, to każdy zostaje łapkę w górę.
A i widzowie, zostawcie oczywiście łapkę w górę, bo to jest za dara, a się naprawdę opłaca.
Aj, prawie ominąłem. No to nie strzeliliśmy do minuty, on troluje.
No.
Nie strzeliliśmy do minuty 30, więc niby nie zostawiacie łapki, ale weźcie, zostawcie po prostu. Polecam też subskrypcję na kanał HubiWiki
538.
538 dokładnie. Polecam kanał. Będzie teraz więcej odcinków wrzucanych, więc obserwować.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli chcecie,
Kolejny odcinek z Brawl Starsa.
żeby w kolejnym odcinku Wiktor znowu się pojawił na moim kanale.
Dobra, lecimy. Mega ciężko. Ogółem. Jezus Maria. Jakie... Aha, obronił.
Mogłeś ultem, mogłeś ultem.
No wiem, ale nie chciałem marnować, bo byłem głupi.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Aj, blisko było trickshota. Ale no niestety widzowie, nie wszystko wychodzi w życiu.
Ej, dawaj, wygramy. Trzeba tylko tą piłkę utrzymać.
Podaj, no ale on troluje, no.
Dobra.
Aj!
Kurde.
Jak nie mogę tego...
Ale, czekaj.
Ale raczej wygraliśmy tą grę.
Wygraliśmy, no.
Wygrana gierka, widzowie.
This is so weak.
1-0, ale nieważne.
Trzeba tylko dwa razy wygrać. Zadymę.
No, już dostajemy 202 razy zadymę i co? I mamy tą Bonnie?
No tak, bo w karnecie.
No rzeczywiście. A potem kogo odblokowujemy?
No, Squeaka.
No w sumie Squeaka, potem Amber, potem i tak dalej. Aż wreszcie dojdziesz do... Oj, trochę dużo tych zadymiarzy masz. Do sławy. Ile ty masz w ogóle zadymiarzy? 46. Aha, no spoko. Ale dobra, lecimy z kolejną rundką.
Dobra, lecimy.
Let's go. Trzeba tylko dwa razy zadymę wygrać i mamy Bonnie nowego.
A jak po zadymie ulepszymy Seboni, to lecimy na 28 bazie, spróbuję coś zagrać. Może się uda, może nie.
Pewnie jak będziemy przegrywać, to będziemy dostawać, wiesz ile? Minus 10. Tak będzie na złość jakby.
No, wtedy już się... Oj, wtedy już się dostaje minus 10, ale plus 6. Więc nie fajnie. Chyba. Bo ja Rico mam na 29, prawie wbiłem 30, widzowie.
Shoot the foul off sing.
Ale ich porobiłem. O Jezus Maria.
No trzeba to wygrać. Idziemy jutro na napój Buddy? Co? Idziemy jutro na napój Buddy? Na co? Na napój Buddy.
O Jezu, dostałem mocno.
Oh, help.
O Jezu, jaki fart. Dobra. Nie, chyba jesteśmy dead.
Dada. Dada mamy.
Deada mamy, deada mamy. Jeszcze żyję.
<gasps> Co to był?
Ale on nie wybronił, słabiak. No i super. No i przegraliśmy.
Ile będzie?
Minus 5. Ej, wiesz, że my tego pewnie nie zrobimy.
Nie no, to trzeba tylko dwa razy wygrać. Można byle kim!
Ej, no w sumie. A dobra, że nie gramy tym grifem. Patrz, buz na tą mapę. Właśnie ja będę grać na tej mapie bazem z gadżetem, gdzie widzimy przez krzaki i ze Star Powerem, gdzie mamy większe pole widzenia. No i oczywiście potem z Hypercharge'em. No i Jezus Maria, jak mnie obił. No jesteśmy dead. Jezus Maria, ale mnie to wkurza. No i jak oni nas robią?
Nie robią, spokojnie, nie robią, nie robią.
Dobra, dead.
Niech do ciebie poda ten dek.
No ale on jest upośledzony. Psychicznie i fizycznie pewnie.
Let's go, let's go, let's go. Rzucił ulta po tobie.
No i debil.
Ej, ale dek. Oni nie biorą w ogóle tego.
Ej, no kurde. Po tej grze gramy jakimiś słabszymi zadymiarzami. Niech tego oczywiście nie wygramy.
Możesz Otisem zagrać.
O, no jesteśmy dead.
Możesz Otisem zagrać.
No i super. Jezu, jacy oni są upośledzeni i ja.
Jest game po prostu.
Tragedia. No.
Ale
Oj, strollował, he.
Let's go, widzowie!
1-1. Może coś spróbujemy zrobić.
Może, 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 może. Może, może.
Jezu, ale nasi stoją w miejscu. O dobra, wreszcie się ruszyli. To akurat jest dziwne, że się ruszyli.
No, bardzo.
Żeby w ogóle oni trawy dotknęli kiedyś w życiu. Dobra.
Ej, patrz, ile ci brakuje ulta.
No kurde.
Dawaj, panowie.
Dobra, dead. Dead.
Dawaj ich.
Mega. I tylko Dynamike został.
To oni się respią co 3 sekundy. Let's!
Let's go.
Let's! Zabierz Otisa.
Dobra, ostatnia gra, możemy sobie zagrać kimś innym. Na przykład Angelo. Nie, w sumie Angelo jest słaby na tą mapę. Ty masz ją na 11?
No.
A nie masz gadżetu i tego?
Nie. Mam jeden. Mam Otisa.
Tą też?
No.
Jezus Maria. Daj mi na poziom mocy. O Jezus Maria. Poziom mocy, o. Daj mi kogoś na 10. Na przykład Broka mogę chętnie.
Bo ja chcę do niego hiper. Raz go ulepszyć i do niego hiper mieć.
No, a to później. Na razie po tej rundzie gramy specjal.
To jest finał. Finał normalnie.
Finał, 28 ranga, ponad 900 pucharków lecimy. Ciężko będzie, ale trzeba spróbować.
Ale nie, bo to jest finał, że o Bonnie.
A, no w sumie też, to też jest finał Bonnie. W ogóle masz fajnego skina, ja mam dwa takie.
No tak.
Ja mam Boombox Brock i ten Plażowicz Brock.
Nie gadaj. Boombox?
No.
A ja też mam Boomboxa.
To za chwilę pokażesz.
Ja myślałem, że ty powiedziałeś strażnik. Ten strażnik.
Ej.
Nie, ale ulta zużyłeś.
Dobra, już tam.
Masz gadżet.
No i gadżet ledwo się przydaje. Przyda się coś do tego. O, żeby tutaj rozpierdzielić.
Ale te ręce są fajne, jak on tak strzela.
Które?
Takie no, tego dynamikę.
Dynamike?
Za 209.
Za ponad 298 gemów.
To można z jajca wylosować.
No wiem właśnie. Pewnie on to wylosował z jajca.
Co?
Pewnie on to wylosował z jajca, mówię.
No.
I can tell you listen, I can tell you kiss, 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 kiss. I can feel where to come here from. It's a little at a time.
O, ale pięknie zagrałem teraz, widzowie. Oj, oj, oj. Ale oczywiście nas troluje i my dostajemy, ale nas porobił w trójkę. Jakby to nie będzie ostatnia gra. Jezu, jak my dzisiaj dużo przegrywamy, co nie?
Niestety.
Lecimy teraz Larry Larry.
To jest finał normalnie.
Finał jak...
Tylko jedna gra i mamy Bonnie.
No. Nową postać na naszym koncie. Patrzcie, patrzcie na to, co się teraz dzieje. Respią się tam pewnie.
Dobra, ale Elfin ma mały zasięg. To jest zarąbiście.
Ja w ogóle tym Larrym i Larrym nie umiem grać. Ja go mam na swoim koncie, ale mega nisko.
Ale strzeliła.
Ultra la. Nie no, bo ja nie chcę tego przegrać ogółem.
No ja też właśnie.
Nie wiem jak wy widzowie, ale... Jezu, ty masz taki gadżet?
No, że zamieniają się bronią.
Jezus Maria, dawaj mi to. Akurat nie powiem, ten gadżet jest taki głupi. Dawaj go mojego bratka.
Ten brat oddaje za ciebie życie.
Ty, prawie zabił El Primo. To jest 1-0. Jezus Maria, nie wiem kiedy ta bramka padła. Tak szybko. O, oni mnie zabijają. Dobrze, że nie mnie. No i super. Ogółem. No Jezu, jak oni nas robią.
No to nie będzie już. To nie będzie jeszcze ostatni.
I Jezu, ten odcinek tyle będzie trwać. No dobra, proszę, ostatnia runda. Jezus Maria. Co to jest?
Ale Tika mają tylko. Tika. Tik jest słaby.
Dobra, na razie to sobie ja nabijam ulta na nich. Dobra, mam ulta.
Nie, to jest wygrana. Przecież oni mają Tika, a Tik jest do dupy.
Ale na farta trafił.
Dobra, jeszcze.